Cześć! Jestem Lucy i dzisiaj chciałabym opowiadać dwudzieste drugie zadanie. Plaster jest utworzony z dziewięciu sześciokątnych komórek. W niektórych z nich jest miód. Liczba w komórce wskazuje, w ilu sąsiadujących z nią komórkach, czyli mających z nią wspólny bok, jest miód. W ilu komórkach znajduje się miód? No i musimy znaleźć takich, że wiemy, że na pewno jest miód. Na przykład tutaj w jedynce nie wiemy, czy w sąsiadującej komórce jest tu jeden, czy tu, czy tu jest miód. Ale tutaj już dwa, mówi, że dwa, obok niego ma miód, więc na pewno tych dwóch ma miód, bo nie ma innych komórek obok niego. Więc zaznaczmy koło, w których jest miód. Czyli tu jest miód i tu jest miód. I jeszcze możemy się upewnić, że tutaj czterech jest miód, ponieważ tutaj mówi, że cztery obok niego jest miód. No i obok niego tylko jest tych czterech, więc w tych czterech też jest miód. No i patrzymy, że tutaj mówi, że obok niego jest trzy miody. No i tutaj już jest trzy, więc tutaj już nie będzie miód, więc tutaj na pewno nie będzie. Więc zaznaczmy krzyżykiem, że tu nie ma. No i patrzymy, że tutaj y, mówi, że tylko jeden z tych jest miód, ym, a więc ym, tutaj już jest jeden miód, więc tutaj już nie będzie obok niego i w tej jedynce też nie będzie, y, bo mówi, że obok niego tylko jest jeden miód. No i patrzymy, że tutaj jest jeden miód, a skoro tutaj nie będzie miód, to tutaj będzie, bo jest jedyny z dwóch, który obok niego, a tu nie będzie, więc tutaj będzie. No i patrzymy, ile jest tutaj miodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Więc um, odpowiedzią będzie sześć, więc zaznaczymy C. Jak lubisz moje filmików, to subskrybuj i kliknij łapkę w górę. Dziękuję, do widzenia.